Hejka! Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj pokażę Wam e, przeróżne zakupy, które zrobiłam do akademika. Jak pewnie już doskonale wiecie, jeżeli mnie śledzicie, od tego roku jestem studentką pierwszego roku Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. No i wyprowadziłam się z domu po raz właściwie kolejny, bo w liceum mieszkałam we Wrocławiu w internacie, teraz w akademiku w Warszawie. E, no i mam tutaj naprawdę wiele, wiele, wiele przeróżnych rzeczy Wam do pokazania. Także no, zaczynajmy. Albo jeszcze póki zaczniemy, zachęcam Was do śledzenia mojego kanału na bieżąco. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to kliknijcie proszę w ten przycisk poniżej, ponieważ dodaje mi to takiej, wiecie, siły i motywacji do działania. Szczególnie, że teraz będzie wiele fajnych filmików z akademika, więc wyczekujcie. Kiedyś mi się marzyło, żeby mieć trzydzieści tysięcy y, subskrypcji przed dziewiętnastymi urodzinami. No nie wyszło, ale możemy to teraz nadrobić. <laughs> Mam tutaj zakupy z przeróżnych sklepów, sobie jakoś się tak, wiecie, pogrupowałam. No i będę Wam tutaj po kolei pokazywała. Zaczniemy może od zakupu z Jyska, bo jest to zdecydowanie największy zakup z tego całego haula. Jak przyszłam do mojego pokoju w akademiku i zobaczyłam łóżko, to uznałam, że nie, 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 potrzebuję materaca. No i napisałam do siostry, właśnie zadzwoniłam, że Aga, słuchaj, potrzebuję jakiś materac. No i właśnie znalazłyśmy coś takiego. Uwaga, uwaga! O! To jest taki top materac, ma on cztery i pół centymetra, bo teraz był na promce, pięćdziesiąt procent taniej był, więc się nawet nie wahałam, żeby go wziąć. Um, no i to jest po prostu taka jakby nakładka. Nie no, po prostu tylko materac, który sobie nałożę na łóżko i będzie mi się na pewno o wiele lepiej spało, bo ten tapczan ma jakby wystającą sprężynę. I w ogóle to łóżko też się trochę zapada, <laughs> dlatego naprawdę zakup materaca był niezbędny. Jakby nie sądziłam, że kiedykolwiek kupię materac do właśnie internatu czy do akademika. No, ale różne sytuacje się wydarzają. <laughs> Co prawda jeszcze na nim nie spałam, dzisiaj będzie moja pierwsza noc na nim. Nie no, ale myślę, że będzie naprawdę wygodnie. Lecimy dalej i może teraz zakupy z Pepco, bo jest ich też trochę, ale nie aż tak dużo jak z na przykład Ikei. Pewnie wiele rzeczy się tutaj będzie powtarzało z takich, które kupowałam też do internatu. No ale jakby to powiedzieć, e, no nie miałam już miejsca, żeby te rzeczy wziąć ze sobą pociągiem i musiałam no, je tutaj dokupić na miejscu. Pierwszą rzeczą z góry jest taka podstawka pod gorące naczynia, pod garnek. Jak sobie będę robiła owsiankę, czy będę potrzebowała coś potem zblendować, no to garnek mogę spokojnie na tym położyć i e, no, nie spalę żadnego blatu tutaj, ani żadnego biurka. Dałam za to siedem złotych, e, a dzisiaj jak byłam w Ikei, to widziałam takie trzy podstawki za dyszkę, więc trochę przepłaciłam, No, że mam taki ładny wzorek. A tak na serio to taki jeden e, podstawek no w zupełności mi wystarczy. Kolejnym zakupem jest taki pojemnik, organizer na przyprawy. E, ja lubię czasami coś zrobić dobrego do jedzenia, lubię dobrze doprawione potrawy, dlatego z Aśką e, właśnie znalazłyśmy taki pojemnik. Mamy tutaj pięć przegródek, pewnie jedna będzie na rzeczy typu proszek do pieczenia, cukier wanilinowy, cynamon, no a reszta sobie jakoś tutaj posegreguję to ładnie. On akurat kosztował osiem złotych, no myślę, że do szafki będzie idealny. W internacie tarki nie miałam, a teraz uznałam, że jednak sobie kupię, no bo w internacie jednak tam było jakieś jedzenie na stołówce, więc jak mi się bardzo nic nie chciało robić, no to e, mogłam tam iść zjeść. No a tutaj nie mam w ogóle wyżywienia, jestem zdana tylko na siebie, także no, do gotowania czasami się tarka przyda. Mam też takie worki na pranie, na bieliznę głównie. Jak będę sobie tutaj na dole w akademiku robiła pranie, to myślę, że sobie powrzucam skarpetki do takiego jednego worka, do drugiego, nie wiem, na przykład e, biustonosze, żeby mi się po pierwsze nie zgubiły skarpetki, no i żeby mi się nic z biustonoszami nie stało. Ostatnia rzecz z Pepco, taki o organizer za pięć złotych. Muszę przyznać, że w Pepco można znaleźć naprawdę fajne rzeczy właśnie takie do mieszkania, do życia codziennego, do kuchni, e, no i w dobrych cenach. Ten organizer sobie przeznaczę, w sumie jeszcze nie wiem na co. Na początku chciałam e, kupić coś takiego właśnie na bieliznę, ale że mam tutaj taką szufladę, komodę przy łóżku i tam się wszystko ładnie mieści, to uznałam, że hmm, jednak tam już te rzeczy zostaną, a taki pojemniczek sobie wykorzystam na coś innego. Ale to na pewno zobaczycie w room tourze, którego nagram, mam nadzieję, niedługo. Przechodzimy do zakupów z Rossmanna. No i pierwszy zakup to jest papier toaletowy, już otwarty. W ogóle to jest takie, nie wiem, jakby coś nowego dla mnie, że się idzie do toalety i trzeba wziąć własny papier ze sobą. To jest takie... Ah. Już miałam tak, że szłam raz właśnie do toalety i w połowie drogi ogarnęłam, hmm, nie wzięłam papieru. I musiałam się wracać. A akurat mam toaletę na drugim końcu korytarza. Z racji tego, że papieru tak naprawdę nie zużyję jakoś mega dużo w pojedynkę, to kupiłam sobie taki ładny w e, osiołki, żeby mi się lodówka nie zaśmierdziała jakimiś, nie wiem, potrawami. E, kupiłam sobie taką folię spożywczą. Nie pamiętam, czy ona jest dobra, czy nie, bo właśnie jest tak, że mm, do domu kiedyś kupowałyśmy dwie folie spożywcze, właśnie jedną z Rossmanna i drugą z Biedronki. I jedna w ogóle nie kleiła się do naczyń i nie wiem, która była którą. Więc to jest albo ta dobra, albo ta zła. I mam też papier do pieczenia.
No, z nadzieją, że będę sobie tutaj jakieś smakołyki robiła. Jakieś szampony czy płyny do mycia twarzy wzięłam z domu, ale płyn do mycia ciała uznałam, że dobra, kupię już tutaj na miejscu. No i wybrałam sobie taki z Alterry. On przepięknie pachnie, serio go bardzo, bardzo, bardzo polecam. W domu właśnie go ostatnio miałyśmy i uznałam, że sobie go też kupię do akademika. A do płukania ust yy, na promce były te płyny z Colgate'a. To jest jakiś um, świeższy oddech między szczotkowaniami. Tak, po prostu chciałam jakikolwiek płyn do płukania ust. Czy ja tu mam coś jeszcze z Rossmanna? Chyba nie. Chyba. <laughs> Teraz przechodzimy do T K Maxa i stąd mam tylko jedną, jedyną rzecz, mianowicie obieraczkę. Jest ona dość taka ciężka i porządna, także no, uznałam, że sobie ją wezmę. Jak będę miała ochotę, nie wiem, na jakiegoś devolaja z y, pire, a ziemniaki trzeba jakoś obrać. A ja nie potrafię obierać ziemniaków nożem, bo wtedy zostaje taka kostka. <laughs> Dlatego potrzebowałam właśnie obieraczkę. Mam też jeden zakup z Lidla, jeden jedyny, i to są e, noże. Takie ostre noże. Dwa takie same, mam je też w domu. No bardzo dobrze nam się sprawdzały, dlatego mam też e, taką właśnie paczunię do, no tutaj do akademika. Zostały nam ostatnie dwa sklepy, czyli Auchan i Ikea. Ikea może na koniec, dlatego teraz będzie Auchan. Pierwszy zakup to są dwie paczki ręczników kuchennych. Miałam wielki dylemat, jak wybierałam te ręczniki, bo była jedna rolka taka, że miała dwieście listków za, nie wiem, pięć złotych, a były właśnie takie te paczuszki dwa złote za taką jedną. Ale te akurat będą mi pasowały rolki do e, podstawnika, <laughs> podstawki, właśnie przeznaczone specjalnie na takie ręczniczki. Tutaj był kabel do drukarki, już jest podłączony do kompa, bo musiałam coś wydrukować, dlatego pokazuję Wam puste opakowanie. <laughs> No i kolejny zakup, czyli takie chusteczki e, łapiące kolor, barwnik z prania, żeby można było mieszać kolory, w sensie na przykład, nie wiem, czarne z jakimiś jasnymi, żeby e, no się te rzeczy jasne nie pofarbowały na ciemno. Wiecie, o co mi chodzi chyba. Tęsknię za darmowymi pralkami w internacie. Ach, tutaj w akademiku kosztuje jedno pranie piątaka. Ostatnio we vlogu z przeprowadzki, bodajże w pierwszym, pokazywałam Wam zakupy jedzeniowe do akademika, takie pierwsze, yy, ale wtedy jeszcze nie miałam herbaty, więc teraz Wam ją pokażę. Ja bardzo lubię herbaty owocowe, właściwie innych nie toleruję jakoś bardzo. Yy, no i mam tutaj trzy paczki herbat z Tekan. Jedną z mango i chili. Jeszcze jej nie piłam, jej nie znam, więc zobaczymy. Druga jest z y, imbirem i z cytryną, też jej nie znam. No a tą z marakują znam i bardzo lubię, dlatego no będę miała tutaj dobre herbatki do picia. Z takich rzeczy do kuchni mam też sól himalajską. E, no w Biedronce nie kupiłam soli, bo nie było tam himalajskiej, a tutaj w Auchan była za trzy złote za paczkę. A taka paczka mi w zupełności wystarczy na najbliższe, nie wiem, pięć lat czy dziesięć, bo ja używam bardzo, bardzo, bardzo mało soli do gotowania. Po prostu nie lubię słonych rzeczy. Ostatnio jak byłam u mojej przyjaciółki Asi, zostawiałam u niej na mieszkaniu ładowarkę. Dlatego od wtedy uznałam, że jedną ładowarkę będę ze sobą woziła w plecaku, a druga ma być w akademiku non-stop, mam jej nigdzie nie zabierać, żeby potem nie było takiej sytuacji, że pada mi telefon i muszę chodzić po różnych pokojach, żeby no, ktoś mi pożyczył ładowarkę. Kabel kupiłam w Ikei, potem Wam go pokażę, a kostkę mam taką z, no, z Auchan jakąś tam. dwa cztery ampera. No nie jest to jakaś szybka ładowarka, no ale po prostu jest. To jest najważniejsze. <laughs> Do gotowania, do wyliczania czasami kaloryczności posiłków kupiłam sobie wagę kuchenną, taką o. Yy, za wagą też trochę musiałam tutaj polatać po Warszawie, nie wiedziałam, gdzie ją kupić, żeby była w rozsądnej cenie. Yy, no i właśnie tą dorwałam w Auchan za dwadzieścia pięć złotych. Do wagi kupiłam też yy, baterie małe. No jedna już jest wyciągnięta, bo siedzi w wadze. Mam też ryzę papieru. No tutaj się nad tym rozwodzić raczej jakoś bardzo nie będę. No i musiałam sobie kupić jakiegoś przyjaciela do pokoju yy, pod postacią roślinki. Moja poprzednia, którą miałam w internacie, w tym roku na wakacjach padła. Nie wiem dlaczego, wysuszyła mi się cała, nie umiałam jej już odratować. Yy, nawet przesadzenie nie pomogło. A na jej miejsce mam teraz takie o drzewko. To jest w ogóle figowiec bodajże. Figowiec coś tam, coś tam. O nie, bo mi zaraz tu się ziemia wysypie na łóżko. No więc taki ładny kwiatuś będzie stał jeszcze nie wiem gdzie. Z Auchan mam jeszcze jedną rzecz, czyli suszarkę na pranie. Szukam suszarki takiej, żeby była jak najtańsza. No i tą dorwałam za trzydzieści złotych. No i został nam ostatni sklep, czyli e, IKEA. Pierwsza rzecz z góry to jest dron. Hehe, <laughs> nie żartuję. Drona, czyli e, takie pudełko. W sumie możemy sobie je wspólnie rozpakować. Mam chyba za krótkie paznokcie i nie podważę tego. Poczekajcie, muszę wziąć nożyczki. Tylko żeby teraz nie rozciąć pudełka tego.
Nie wzięłam z domu kosza na pranie, bo nie miałam miejsca. No i myślałam właśnie, jak to rozwiązać. Uznałam, że nie potrzebuję takiego wielkiego kosza, jak miałam w internacie, bo no nigdy go nie zapełniłam do góry. Albo jak zapełniłam go do góry, to tylko z własnego lenistwa, no bo nie robiłam prań. I teraz chciałam się kupić coś mniejszego, coś tańszego, bo w ogóle kosze na pranie kosztują ze cztery dychy. I tak ja patrzę w sklepie, no nie, nie wydam tyle. <laughs> Dlatego jak zobaczyłam takie o pudełeczko za piętnaście zeta, uznałam, tak będzie idealne na, e, na brudne ciuchy. Pojemność jest naprawdę bardzo optymalna na jedną osobę. Mam tutaj też dwie miski, za które e, chyba przepłaciłam, co mnie trochę boli, bo dałam za nie dwie dychy, ale nie chciałam się już latać po, nie wiem, jakimś Pepco czy po czymś tam, żeby szukać misek. Ale one mają bardzo fajne dno. W sensie jak się postawię na stole, to nie będą się ślizgały, bo mają tutaj na dole gumę. Obie? Tak. Spoko. To jest ten stek, o którym mówiłam. E, no widzicie, tutaj szerszy papier by się nie zmieścił. Dlatego te e, po dwa złote z Auchan będą idealne. Mam w pokoju umywalkę, no i uznałam, że coś mi się przyda na mokre sztućce. Dlatego mam tutaj taką podkładkę i właśnie taki pojemnik na umyte sztućce. Musiałam też sobie kupić taką e, łapkę do wyciągania gorących rzeczy z piekarnika, no bo mam zdolności, żeby się czasami czymś poparzyć. Coś, co miałam w internacie i właściwie prawie nie używałam, czyli świeczki. E, teraz sobie je ustawię na parapecie albo może gdzieś tutaj na tym regale, co jest nade mną, żeby mi te świeczki ładnie wyglądały no i ładnie pachniały, jak je może w końcu zacznę e, zapalać. Chociaż wiecie, w internecie miałam czujnik dymu w pokoju chyba. Tak, był. A tutaj nie widzę. Mam też ścierki. Złoty dwadzieścia pięć za jedną ścierkę to chyba jest dość uczciwa cena. Coś, czego w internecie nie miałam, bo uznam, że mi nie było wtedy potrzebne. No ale teraz do takiego gotowania już częstszego mi się przyda wyciskarka do czosnku. Takie pojemniczki już miałam, ale jeden kolejny mi się przyda na... Wiecie, co właśnie ogarnęłam? Że tam mam włożony pojemniczek jeden w drugi, więc ten trzeci mi jest niekoniecznie potrzebny. No i nie mogło zabraknąć wiadra! Moje ulubione wiadra z Ikei za cztery złote. Śmietnik co prawda tutaj w pokoju jeden jest, no ale myślę o właśnie drugim śmietniku koło biurka na jakieś tam papiery. To jest ten kabelek za y, trzynaście złotych. Ja te kable bardzo lubię, bo mi się nie niszczą y, i mają tutaj taką fajną tą gumkę, więc ten kabel zawsze może być taki ładnie złożony. Kupiłam sobie też dwa przedłużacze za trzy dyszki, więc chyba cena bardzo dobra. Jeden mam już tam podłączony koło biurka, a drugi podłączę sobie chyba w yy, w tym pomieszczeniu, w którym znajduje się lodówka i umywalka. Kolejnym zakupem jest patelnia, właściwie to jest bardziej rondelka niż patelnia. Mam w planach zrobić tak, że na przykład jednego dnia robię jedzenie i sobie je mrożę, żebym miała na kilka kolejnych dni, więc wtedy mi się taka większa patelnia przyda, na przykład na robienie jakiegoś sosu. Ale teraz fajnie się odbija ten pierścień, w sensie lampa w y, dnie. No i też fajne jest to, że mam tutaj od razu przykrywkę, no bo jak patrzyłam na inne patelnie, to były w sumie w tej samej cenie, a za to trzeba byłoby dopłacić jeszcze dwie dychy. No i to już były wszystkie zakupy. Trochę ich było, tak wiem, e, ale już więcej nic nie planuję kupować. Raczej. Ja tą listę zakupów, które miałam zrobić w Warszawie, zaczęłam tworzyć już, nie wiem, na dwa tygodnie przed wyjazdem, żeby niczego nie zapomnieć, niczego nie pominąć. Właśnie kupić wszystko naraz na początku. Jak teraz już się zacznie rok akademicki, to mieć spokój i no nie musieć jeździć po sklepach. Więc dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Przypominam Wam o zasubskrybowaniu mojego kanału, dajcie łapeczkę w górę, jeżeli Wam się filmik podobał. Napiszcie jakiś miły komentarz, na pewno no, to mnie zmotywuje właśnie do kręcenia kolejnych filmików, do tworzenia tutaj jeszcze więcej na kanał. Patelnia. No i do zobaczonka. Pa, pa!